W dzisiejszym odcinku z Archiwum K historia kościoła pod wezwaniem świętego Izydora w Boninie. Jadąc trasą krajową nr 11 między Boninem a Manowem mijamy niewielki kościół gotycki. Malowniczo umiejscowiona na wzgórzu parafia wybudowana została w XIV wieku.
W połowie XIV wieku miejscowość Bonin prawdopodobnie była podzielona pomiędzy kilka znakomitych pomorskich rodów. Wiadomo, że na skutek pewnego procesu około lat 80. XIV wieku część Bonina stała się własnością rodu von Kleist, który to przekazał, sprzedał, właściwie odsprzedał proboszczowi koszalińskiej fary Janowi Wilkini w latach 1380-85 właśnie dobro bonińskie. Odsprzedając proboszczowi, przekazał je klasztorowi cysterek, które patronowały koszalińskiemu kościołowi farnemu. Pod ich egidą, pod ich własnością dobro bonińskie pozostawało aż do czasu sekularyzacji dóbr. Prawdopodobnie właśnie za sprawą koszalińskich cysterek został wybudowany w XIV wieku.
Jeżeli sięgniemy troszeczkę głębiej do historii, to również dowiemy się, że Bonin czy von Bonin było też tytułem, czy tak nosiła, taka była nazwa jednego z wielkich, znamienitych rodów szlacheckich, czy też junkierskich później Pomorza. Do dzisiaj w zasadzie oba, znaczy dwie linie, które przetrwały tego rodu, są aktualne i obecne w świecie. Natomiast możemy się zastanowić i w zasadzie przyjąć za pewnik w pewnym sensie, że Bonin nasz dzisiejszy jest związany bezpośrednio z członkami tego rodu, czy z jego założycielami. Otóż nie ma na to bezpośredniego potwierdzenia. Wskazuje na to historia tejże miejscowości, też występująca jako, pojawiająca się jako folwark, jako właściwie taki majątek ziemski, który zajmował się właśnie gospodarką i uprawą. Ale Co do bezpośredniej informacji, że rzeczywiście pozostawał w rękach rodziny von Bonin, takich zapisów bezpośrednich nie ma.
Mimo to nazwa miejscowości się utrzymała. Pierwsza wzmianka o rodzie von Boninów pojawiła się w 1288 roku.
Kościółek jakże urokliwie położony na wzniesieniu morenowym. Tutaj na tych wypiętrzeniach tu możemy doskonale to zaobserwować, ale właśnie ta piękna ekspozycja, którą możemy oglądać, podróżując właśnie z Koszalina czy do Koszalina, wskazuje na to, że było to miejsce takim pierwotne, które wskazywało na osadnictwo w tym miejscu. I tak rzeczywiście w źródłach można dotrzeć do takich wniosków, analizując źródła, że rzeczywiście miejscowość, ta pierwotna osada była zlokalizowana w bezpośrednim sąsiedztwie dzisiejszego kościółka w Boninie. Również oczywiście, tak jak było to w zwyczaju i jak tak to było praktykowane wszędzie, wokół kościółka znajdował się cmentarz, na którym chowano mieszkańców tejże miejscowości.
Kościół w Boninie przez wiele lat był uważany za przydrożną kapliczkę wzniesioną w nieznanym czasie w okresie średniowiecza. Jednakże przeprowadzone badania historyków sztuki wykazały, że kościół ten został wzniesiony prawdopodobnie w XIV wieku, natomiast sama miejscowość wzmiankowana jest w źródłach już w drugiej połowie wieku XIII. Nie wiemy, do kogo należała. Pierwsza wzmianka o przedstawicielu rodu Bonin pochodzi z 1288 roku. Niejaki Gobelo Bonin był świadkiem nadawania dóbr klasztorowi w Bukowie Morskim. Musiał być zatem przedstawicielem bardzo szanowanym i cenionym, skoro dostąpił takiego zaszczytu. Nic nie wiemy jednak na temat tego, gdzie mieszkał i czy rzeczywiście wówczas należało do rodu Boninów miejscowość Bonin.
Historia tego kościoła jest burzliwa. Obiekt był rozbudowywany i wielokrotnie remontowany i nie zawsze pełnił on funkcje sakralne.
Z całą pewnością była to budowla salowa, wzniesiona z cegły i kamienia z wieżą.
Na początku XVI wieku do tego kościółka dobudowano niewielką absydę na planie odcinka koła i w tej formie właściwie kościółek przetrwał aż do XIX wieku. W tymże czasie okazało się, że wieża znajduje się w bardzo złym stanie. W początkach XIX wieku tak podupadła, że ją rozebrano. Natomiast cały kościół został zamknięty, zabezpieczony i przez całą drugą połowę XIX wieku pozostawał nieużytkowany, znajdując się w bardzo złym stanie technicznym.
Całe szczęście, że nie doszło do rozbiórki, że nie doszło do właśnie zaginięcia, można powiedzieć, czy zniszczenia tego obiektu. A tutaj trzeba przyznać, że dużą zasługę miał ówczesny prezydent rejencji koszalińskiej, graf Otto von Senden, który między innymi też był właścicielem i panem na majątku w Nacławiu. I właśnie dzięki jego też zabiegom czy zapobiegliwości zostały wyasygnowane środki na to, aby świątynię też przywracać stopniowo do świetności, możemy tak powiedzieć.
Po długim remoncie pierwsze nabożeństwo w Boninie odprawiono w 1910 roku.
Wówczas właściciel majątku w Boninie, Van Schaffe, zobowiązał się, czy w zasadzie został zobligowany do złożenia takiej obietnicy i takiego zobowiązania przez syna Otto von Sendena do tego, że będzie dbał o tą świątynię, o ten kościółek po wsze czasy. Też takim ciekawym akcentem jest tej okoliczności, że ówczesna cesarzowa Augusta Wiktoria przesłała Biblię z własnoręczną dedykacją właśnie tutaj dla tego kościółka bonińskiego.
Na terenie Pomorza Zachodniego, na terenie województwa zachodniopomorskiego, wzdłuż pasa wybrzeża Bałtyku o szerokości 40 km zachowanych jest 75 gotyckich kościołów wiejskich. Liczba ta nie obejmuje kościołów farnych usytuowanych w miastach, murowanych z cegły i kamienia. Jest to zjawisko zupełnie wyjątkowe, które nie znajduje odzwierciedlenia w innych częściach Polski, zupełnie wyjątkowe właśnie tutaj dla nas, charakterystyczne. W liczbie tych 75 wiejskich kościółków znajdują się różne świątynie. Niektóre z nich są bardzo okazałe, jak kościół w Bukowie Morskim chociażby, trójnawowy z prezbiterium i wieżą, poprzez kościoły niewielkie salowe z prezbiterium, a najskromniejszą, najmniej liczną grupę I zupełnie wyjątkową, nie mającą odpowiednika w innych regionach Polski i w architekturze właśnie tamtego czasu z okresu średniowiecza, są niewielkie kościółki, w tym kapliczka bonińska. Jest ich łącznie 5. Są to niewielkie budowle salowe z charakterystycznymi niewielkimi absydami od strony wschodniej, które stanowiły prezbiterium.
W 1945 roku kościół znalazł się w rękach radzieckich.
Jeżeli chodzi o kościółek, to rzeczywiście tutaj można powiedzieć, że losy były dość takie dramatyczne wręcz bym powiedziała, bo ze względu właśnie znowu na dość zły stan techniczny i konstrukcyjny, kościółek w ogóle wyłączono z funkcjonowania jako świątyni. Były różne pomysły, tutaj władze miały różne pomysły. Jednym z pomysłów było przeznaczenie tego kościółka na pracownię artystyczną.
Zgodnie z wcześniej stosowaną polityką w stosunku do sakralnych obiektów zabytkowych zalecano, aby obiekty te były przeznaczane, adaptowane na różne świeckie cele. Bardzo trudno było znaleźć cel dla budowli sakralnej, więc wymyślano różnego rodzaju składnice, magazyny muzealne i rzeczywiście niektóre obiekty zabytkowe taką funkcję pełniły. Niektóre pełniły rolę magazynu rolniczego, stodoły, magazynowano w nich siano, w niektórych nawet przez jakiś czas utrzymywano zwierzęta i taka sytuacja miała miejsce w przypadku kościoła bonińskiego, gdzie podobno właśnie w latach 70. mieszkał sobie koń. Oprócz tego przez pewien czas próbowano urządzić w kościele bonińskim klubokawiarnię, ale funkcja ta nie przyjęła się.
Wśród mieszkańców Bonina wciąż krąży opowieść, że koń w budynku zdechł.
Niepotwierdzonym bezpośrednio takim pomysłem był też podobno pomysł, zamysł zburzenia w ogóle kościółka i to do celów bardzo spektakularnych, bo filmowych. Miała być to jedna ze scen. Właśnie i tutaj mamy problem, nie możemy ustalić dla jakiego reżysera, na potrzeby jakiego filmu i gdyby ktoś z Państwa być może taką informację miał, to myślę, że na pewno wzbogaciłoby tutaj o takie nietypowe wątki i małe sensacje nasz region.
Do XIX wieku w bonińskim kościele były również dzwony. Co się z nimi stało, do dziś nie wiadomo.
Najstarsza wzmianka o dzwonach w bonińskim kościele pochodzi z roku 1618.
Wiadomo, że w okresie nowożytnym, czyli w czasie, kiedy wieś jak gdyby przeniosła się w inne miejsce, natomiast kościół pozostał, właściciele ówcześni ufundowali do świątyni dzwony. Dzwony te pozostawały aż do XIX wieku, kiedy to zostały przeniesione do ówczesnego parku, gdzie wybudowano, początkowo stały na cmentarzu przykościelnym, a potem zostały przeniesione do parku przypałacowego, gdzie została wybudowana drewniana dzwonnica kozłowa i w niej umieszczono dzwony. Pozostawały tam prawdopodobnie do 1945 roku, niestety dalszego ich losu nie znamy.
Przyglądając się uważnie na ścianach zewnętrznych kościoła można zauważyć zabudowane już stare wejście.
Ściany nawy głównej bonińskiego kościoła noszą ślady bardzo wielu przemurów i wielu zmian. W pierwszym przęśle ściany północnej od strony wschodniej zachowały się dwa charakterystyczne ślady. Pierwszy po zamurowanym otworze drzwiowym, drugi po niewielkim okienku lub jakiejś niszy, w której być może mieściło się sakramentarium. Otwór drzwiowy, który jest od strony zewnętrznej zamknięty półkoliście, natomiast od strony wewnętrznej posiada bardziej dekoracyjne, ostrołukowe opracowanie, prawdopodobnie prowadził do nieistniejącej już od dawna zakrystii, która zapewne gdzieś właśnie w tym miejscu przylegała do kościoła.
Wyposażenie kościoła pochodzi z nieodległych czasów, te poprzednie zostało prawdopodobnie skradzione lub zniszczone.
Kościółek, który na wzniesieniu bardzo pięknie eksponuje się i z pewnością zwraca uwagę nie tylko turystów przybywających nad morze, ale również mieszkańców. Jest nietypowym i jest takim żywym też dowodem na to, że pamięć i dziedzictwo tej ziemi jest naszym zobowiązaniem i warto o tym pamiętać i wiedzieć i też aktywnie uczestniczyć właśnie w jego pielęgnacji i zachowaniu.
Kościół w Boninie po wielu perturbacjach nieprzerwanie od ponad 30 lat pełni funkcje sakralne i choć jest niewielki, ma on ogromne znaczenie dla mieszkańców, którzy starają się, by obiekt ten był wizytówką miejscowości.